Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Berkar i witam was w kolejnym odcinku z serii Wiedźmin trzy Dziki Gon na najwyższym poziomie trudności. Dzisiaj będzie troszkę więcej walczenia niż cutscenek, ponieważ mam zamiar trochę poeksplorować mapę. Tutaj za nami jest pole walki.
Pierwej wojska przeszły, potem mór, teraz głód. Kostucha musi być rada.
No właśnie, tutaj mamy łowców i myślę, że od nich zaczniemy.
No dalej.
O ty.
Zdychaj.
W oczach skurwysyna!
Dobra.
Hej! Ej, ty tam! Podejdź no tu!
Jakoś poszło. Jakoś poszło. Dobra. No chodź tu.
Czego chcesz?
Dać ci robotę, bo dobrze widzę, że jesteś Wiedźminem.
O co chodzi?
O to, żeby moi ludzie mogli bezpiecznie dokończyć robotę, a tu co chwilę przyłażą trupojady. Pozbądź się ich, to odpalimy ci dole.
Zgoda.
<clears throat> Dobra. I z tego co wiem, nie możemy pozwolić temu gościowi umrzeć, dlatego lecimy na front. Patrzcie tu.
No dalej.
Dobra. Odbierzemy sobie z tych guli. I kolejne te. Ej, ty! Chodź tu.
Lubisz srebra, co?
Dobra. Ciekawe, ile będzie fal tych potworów. A, już lecę. O. Dobra, tam leci jeden. Lecimy do niego.
Co? Przeszła ci ochota?
Dobra. Jeszcze jakiś? Dobra. Dużo tych fal, nie? Zapiszemy sobie. Bo nie chce mi się przechodzić tego wszystkiego, jeżeli byśmy... On nam by zmarł teraz. O ty.
O, co za smród.
No. To wszystko? Chyba tak. No i fajnie. Nie musiałem tego zapisywać. Ale przezorny zawsze ubezpieczony, prawda? Tutaj jeszcze coś się... O. Myślałem, że jakiś bandyta.
No, zaraz do ciebie, ziomku, podejdę. Tylko coś tu jeszcze jest, o. O. Dobra.
No, dobrześ się sprawił. To twoja dola.
Dobra, lecimy. Dobra. Łatwo poszło.
Zabiję cię, skurwysyn. Luzem! Żwawiej, chłopy, żwawiej!
No chodź.
O, żem.
Za Temerię! No, ile mam czekać? Luzem! Ja!
Uuu, lala. Tam jest jeszcze jeden. Ale chyba nie chce się bić. W sensie ten... Co tu jest? Uuu, jakiś śrubek.
Poszukajcie mojego straganu koło mostu przez Pontar. Mój towar niby tylko dla wojska, ale zrobię dla was wyjątek.
Fajnie. Pontar. Mhm.
No, kurwa mać!
Jakoś trudny nie byłeś do pokonania, chłopie. Dobra, zobaczmy, co tu jeszcze macie, co? Tu chyba był ten największy. Chyba że jeszcze coś tu kryjecie. Aczkolwiek wątpię. O, tu coś jeszcze. A, bo tutaj po wojnie. Pobojowisko takie.
Dobra, a czy możemy cię tu znaleźć? Już se poszedłeś gdzieś.
Strasznie wysokie to niebo. Ale to wy podróżni przypuszczam.
O, tu jesteś, chłopie.
Witajcie!
Pokaż mi swoje towary.
Chyba że to nie on. Nie, to chyba nie on. Bywaj.
Bywaj.
A, tu jest jeszcze jakiś.
Dobrze ci radzę. Diabli skoko mijaj szerokim łukiem.
Co innego mam teraz w głowie?
No co?
Albo nie ten.
Raz, że pustkowie i handelku nie zrobi.
Niewinny był jak pęk lilii, ale krwawy baron to krwawy baron.
Ty, a gdzie jest, gdzie jest rzeka Pontar? Szkoda, że rzeka nie jest podpisana. Może tutaj? Dobra, mniejsza. Myślę, że ogarniemy tutaj. Będziemy ogarniać powoli wokół drzewa wisielców te sprawy.
Skóry z pleców mu zdarł.
Ojej.
Nie ma co głowy sobie tym zawracać.
Dobra, jesteśmy już koło kolejnej budowli. O, siedlisko potworów. A jakie to ma levele? Nekker. Dobrze. A Nekker na co jest słaby? Ogrowate. Lej przeciwko ogrom.
Zdychaj.
Skąd ty się wziąłeś? O, O. Czyli co, ja muszę tam wejść? O, tak średnio to widzę, tak średnio. Dobra, spróbuję się tu przenocować. Tak, do szóstej. Zobaczymy, zaatakuje nas coś, czy nie? Może nam daruje. Dobra. Mikstury są odnowione. Te nekkery jeszcze tam są. Pogoda taka sobie. Ale wchodzimy, no. My nie wejdziemy? Uuu. Uuu. Chyba coś... Czy my zrobiliśmy jakąś misję? Zadanie. Czyżby to były poszukiwania? Gryf. E, niedźwiedzia, a nawet nie mam takiej kartki. Czyli to przy okazji.
Kończmy to. Przeszła ci ochota?
Ulala. Ile tu się udało rzeczy zdobyć, ale jest jeszcze więcej. Jezu, jak, jak, jak tak dalej pójdzie, to ja nie będę mógł tutaj chodzić. Zobaczmy, czy ja mogę... Gdzie jest alchemia? Kot, nie, nie, esencję wody. Nie wiem, czy esencję wody to nie będziemy musieli kupić. Szczerze mówiąc, to ja nie wiem, skąd mogę to wyciągnąć.
Czyżby to wszystko? Chyba ta. To by na to wyglądało, że to tyle. A jednak nie. Pokaż, pokażcie to. A, czyli muszę zabić jeszcze tego potwora, co miałem tą kropkę. Dobra, zobaczmy. Ten potwór był gdzieś tutaj. O właśnie.
Spierdalaj, póki masz jaja.
A to są bandyci.
Nigdy się nie nauczycie.
O ty. Czyli to nie od tego zależy, dobra. Czyli coś innego tutaj muszę zrobić. Czyżbym się zaklinował? Ajajaj. Coś tu jeszcze. O. Uuu. Widzicie, ile tutaj rzeczy można znaleźć? To, to... A, już. Dobra, teraz już się od, odkliknęło. Co byśmy poszli dalej ogarnąć? Zobaczmy tą misję obok, misję obok Jawornika. Dobra. Jesteśmy niedaleko.
Odsuń się, nie widzisz, że kapłan się modli.
Nie odpędzaj go, Rodryku. Każdy ma prawo zaczerpnąć ze zdroju łask wiecznego ognia.
Czyli
Wiedźminie, zbliż się!
kapłan. Zobaczmy.
O co chodzi?
Raduj się, albowiem nawet ktoś tak podłego stanu i natury jak ty może się przysłużyć chwale wiecznego ognia.
Ale bezczelny.
Trzeba spalić zwłoki na polu bitwy. Gniją w zbiorowych grobach albo trupojady je plugawią. Tak się nie godzi.
I to ma być mój dobry uczynek na dziś?
Sowicie płatny dobry uczynek. Wiem, że tacy jak ty nie pracują za darmo.
No to fakt. Zajmę się tym.
Zajmę się tym.
Będzie ci to policzone za zasługę. Im więcej dobrych uczynków, tym... No, tak, świetnie. No, tu masz święte oleje. Polewasz porządnie i podpalasz, jasne? Ma się hajcować aż pod niebo, ku chwale wiecznego ognia i tak dalej.
Gdzie mam cię szukać, kiedy już spalę ciała?
Będę przy moście do Novigradu.
Dobra, gdzie są te stosy? Uchwale wiecznego ognia, tak? Czemu mam wrażenie, że chce mnie wycyckać? O Jezu, to ja biegnę nie do tego. Dobra, ale jeden smik to będzie.
Naprzód! Tak, to zdecydowanie cuchnie jak zbiorowy grób. Teraz święte oleje, no byle się dobrze paliły. No dalej!
O!
Teraz wystarczy użyć igni.
Dobra, idziemy do kolejnego.
Tak, zdecydowanie cuchnie jak zbiorowy grób. Teraz święte oleje, no byle się dobrze paliły. Teraz wystarczy użyć igni.
Jest tu znowu coś? Nie ma. Z dzikimi psami jakoś mi się nie chce walczyć. Ale jak piękny ten świat jest. Ten krajobraz. Naprawdę zrobili kawał dobrej roboty.
Jakiś niedobitek się trafił. Zdychaj!
Uuu.
Kurwa, jak nie kapłani, to trupojady. Wyjeżdżam z tego przeklętego miejsca.
Kapłani?
Oho.
Umówiliśmy się jak zwykle, ale na większą dostawę. Myślałem, taki dobry klient, a on na nas z kosą.
Cały czas mówimy o kapłanie Wiecznego Ognia?
No raczej. Tym buraczkowym chujom nie można ufać. Zamawiał fistech prima sort. Trzy razy wszystko było w porządku. A za czwartym jego ludzie rzucili się na nas z nożami. Chcieli nas wygryźć z interesu. Mnie zepchnęli do dołu. Między trupy. Pewnie myśleli, że gule załatwią resztę.
Dla pewności kapłan wynajął Wiedźmina, żeby spalić zwłoki i zatrzeć ślady.
Wiedźmina? Ciebie znaczy? No i co teraz?
Nic. Zapalenie żywych mi nie płaci.
A więc prawdę mówili. Mutanty, nie mutanty, ale swój kodeks mają. A dzięki, Wiedźminie.
Teraz wystarczy użyć igni.
Dobra, to co, pozbieramy sobie i my widzimy się u kapłana. Zobaczymy, co ma nam do powiedzenia, nie?
Ależ wieje.
Twelve seconds later.
Dobra, jesteśmy już. Dziwne, że tak na uboczu, ale zobaczymy.
Jak tam, Wiedźminie? Zadanie wykonane?
O, możemy coś więcej.
Czemu dopiero teraz kapłani Wiecznego Ognia zainteresowali się losem poległych?
Kościół Wiecznego Ognia troszczy się przede wszystkim o żywych. Nie masz pojęcia, ile mieliśmy pracy po bitwie. Trzeba było zaopiekować się rannymi, zapewnić wsparcie duchowe uchodźcom, wygłosić nauki, zebrać datki.
Całe szczęście, że byliście na miejscu.
Zwłaszcza z, ze zbieraniem datków.
Zająłem się grobami. To było interesujące zlecenie. Pewien trup okazał się całkiem żywy i całkiem rozmowny.
Co masz na myśli?
Jednemu z handlarzy fistechem udało się przeżyć i opowiedział mi bardzo ciekawą historię.
Uuu, hmm. Chętnie ją od ciebie wykupię. Na wyłączność.
Hm. Nie biorę łapówek, chłopie.
Można mnie wynająć, ale nie kupić.
Cóż, tak czy inaczej, najtaniej będzie cię zabić. Bierzcie go! To Wiedźmin, ale we trzech przecież damy mu radę.
No na pewno. Chłopie.
Walczyłeś kiedyś z Wiedźminem?
Ty padłeś na jedno igni.
No!
Dobra. Hmm, hmm, hmm. Myślę, że podjedziemy sobie tutaj. Albo nie. Myślę, że to będzie koniec na dzisiaj, bo odcinek już pewnie ma z pół godziny, także dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!